Piątka pucharów. Dzisiaj mamy dwudziesty drugi dzień grudnia, jest to poniedziałek. Piątka pucharów to taka karta niedosytu. Karta, która pojawia się wtedy, kiedy wiemy, że nie jesteśmy zadowoleni z tego wszystkiego, co się wokół nas dzieje. To czas, kiedy mamy wiele żalu do samych siebie o nierozwiązane sprawy, zwłaszcza te osobiste, zwłaszcza te, które są niesformalizowane albo tajemne. To jest czas dla tych z Państwa, żeby podjęli decyzję, bo część z Państwa właśnie jest w takim układzie, który nie daje Państwu gwarancji. Dotyczy to oczywiście spraw damsko-męskich, ale nie tylko, bo dotyczy to wszelakiego rodzaju koneksji, gdzie ludzi łączy coś wspólnego, albo emocje, albo pieniądze. Proszę pamiętać, że ta karta mówi bardzo wyraźnie, że zamiast rozkładać włos na czworo, należy po prostu ten włos wziąć nożyczki i odciąć. Do tego namawia Państwa piątka pucharów, a ja za jej pośrednictwem twierdzę, że to jest bardzo mądra rada i polecamy się oczywiście dobra wróżba kropka p l.